Siemanko, dzisiaj tak króciutko o tym, co się stało dzisiaj w nocy. Od razu tutaj przepraszam kibiców boksu, bo tak jak pisałem na Facebooku, dzisiaj tylko o MMA, o pani Clarissie Shields nie ma co mówić, która twierdzi, że wygra z Maja nie wolno, z 98% mężczyzn na tej planecie. No ja myślę, że ze mną to by wygrała na pewno, ale nie będziemy się w takie dyskusje tutaj wdawać. No co można powiedzieć? Polish Power, legendary Polish Power. Walka może w pierwszych rundach nie porwała, ale Janek to jest widać profesor polskiego MMA. Udowodnił to, że jest prawdziwym mistrzem. Mierzył się z człowiekiem, który faktycznie przechodził z kategorii chyba półśredniej czy średniej. Możecie napisać w komentarzu, bo ja oglądałem tylko jakieś tam skróty walk Adesanyi, nie oglądałem żadnej całej walki poza wczorajszą. Janek udowodnił to, że jest prawdziwym mistrzem. Pierwsze trzy rundy jakoś nie porwały. Tutaj bałem się o... Sąsiad tam coś robi chyba w garażu. Bałem się o te okopane łydki, o te kopnięcia Adesanyi, ale jak widać Jano przetrwał i czwarta i piąta runda bezdyskusyjnie, gdzie dopadł Adesanyę, gdzie kontrolował to, żeby nie był przy siatce, żeby nie mógł się podnieść. No to było po prostu coś wspaniałego. I tak jak już ludzie pisali w wielu, wielu, naprawdę wielu komentarzach, że kiedyś wstawaliśmy na Andrzeja Gołotę, tak będziemy opowiadać swoim dzieciom, że wstajemy na Janka Błachowicza. Także tutaj ogromne gratulacje, no perfekcyjnie wszystko było pod kontrolą. Tutaj też kilka razy trafił tymi prostymi Janek, no także wielkie, wielkie, ogromne gratulacje. Mamy naprawdę wspaniałego sportowca i teraz pozostaje nam tylko czekać na Krzysia Głowackiego, który tutaj też zasługuje na ogromny szacunek, bo No bo zachowuje się po prostu jak prawdziwy mistrz. Nie obraża, nie poddaje się, zawsze, zawsze walczy do końca. No także myślę, że tutaj jest na co czekać. Walka z Okoli chyba też potwierdzi wielkość Krzysztofa Głowackiego. No ale tutaj naprawdę ja pierwszą walkę Jana Błachowicza obejrzałem właśnie, to była z Reyesem, bo tak jak wspominam, no nie interesuję się za bardzo MMA, ale tutaj na kanale też nie staram się o tym mówić, tak samo na grupie na Facebooku, lecz kiedy zakładałem tą grupę, to napisałem, że jeżeli będą jakieś bardzo ważne wydarzenia, będziemy o tym mówić. Także to tyle, bo naprawdę dzisiaj się nie wyspałem i nie mam jakoś więcej energii. Jeszcze na koniec tylko dodam, że będziemy tutaj, jeżeli nie będzie dzisiaj jakiegoś oświadczenia, no to będziemy po prostu wyjaśniali to, co stało się w Gniewie z Polsatem. Dlaczego kamery wyjechały z hali tuż przed rozpoczęciem transmisji. Będziemy to po prostu jutro wyjaśniać i w jakimś szybkim newsie postaram się Wam to powiedzieć. Tymczasem to tyle. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Może wrzucę to dopiero wieczorem, jeszcze mam trochę do zrobienia, ale to jest taki szybki format. Może dzisiaj sobie zrobimy vloga, bo o boksie za dużo dzisiaj nie ma, także dzisiaj będzie vlog. I co? To tyle. Miłej niedzieli. Siema.